Może pójdę po klatkę, kurwa. Po drzwi, kurwa.
Halo Moto. Halo Moto.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, co panu? Zakupy pan zostawił.
O.
Czy to był ten gaz? Chyba nie słyszałem pan, że...
Jo. To dokumenty, kurwa, ale kurde, tam jakiś, kurde, jakiś...
Tylko oczy.
Zna pan tego, tą osobę?
Nie, nie znam.
Nie wie pan, kto był. Dobra, panie, to weźmie pan te zakupy sobie schowa.
No.
Czyli nie, nie wie pan kto. A to się drzwi otworzyły i psiknął, czy co?
Jo, psiknął.
Dobra. Dobra, weźmie pan sobie zakupy i to wszystko co tam. Pan chciał jakieś zawiadomienie po komisariat zaproszenie, tak?
Tak, ale jak coś, kurde, no. Mnie tym gazem psiknął, kurde, no.
Nie, nie, nie wie pan kto. Dobra, to...
Nie wiem, nie wiedziałem, kurwa, no.
Weźmie pan sobie zakupy i co, nie, nie, nie.
No.
Dobra, dobra, do widzenia.
Halo Moto. Halo Moto.
Policja była u mnie w sprawie gazu. W sprawie gazu. W oczach, kurde. No. Pierdolę. No. Siemka.
Witaj. Tu doktor Wójcik i dzwonię z Anonimowych Alkoholików.
Dobra, to kurwa, wójcik. Policja u mnie była. Teraz.
Halo Moto.
W sprawie zagazowania moich oczu.
No, policja nie była.
Nagrywaj, policja była, a kto wsadził?
No.
To w dostawie?
Yy, ten od ga, od gaza, gazem po oczach.
A po, pomachaj do kamery, bo nie wiem, czy żyjesz, pomachaj.
No, pomacham, kurę.
Machaj, machaj, bo tu dawno nie było machanki.
No, bo widziałem, policja widziała dostawy, policja widziała dostawy, to wszystko, kurde.
No właśnie. Dobra, ja głodna jest.
No, ale wiesz.
Aha.
No, ale kur...
A spirol jakiś ci zamówić?
Ja, piwo.
Spirol.
Spirol?
O, łyka, dla mnie, dla mnie i dla Benka, pozdrów Benka, to jest nasz najlepszy i, i lufa dla Benka.
Dobra.
No, powiedz, no, dla Benka, lufa, do dna. E, elegancko, poszło.
Halo. No.
To pomachaj jeszcze, pomachaj i zdrówka.
Dobra, dobra, dzięki.